Mam nadzieję, że to dobry prognostyk i dobry początek. Pan prezydent bardzo koncyliacyjnie dzisiaj podchodził do tematu i w rozmowach i z panem prezydentem, i z ministrem Mastalerkiem no, mieliśmy kawał porozumienia, o tak bym powiedział, w tym, że dzisiaj w Polsce potrzebna jest stabilność, że współpraca z rządem musi się dobrze układać. Pan prezydent deklarował to zresztą, mówiąc w swoim wystąpieniu, że zaprasza do pałacu, że będzie otwarty na wszystkie pomysły, że może nie na wszystko się zgodzi, ale o wszystkim będzie chciał spokojnie rozmawiać. Ta wola ze strony pana prezydenta nie mogła być wyrażona jaśniej. Zaprosił nas też na, znaczy mnie nie, bo chyba, nie wiem, to zobaczymy, bo ja już nie wiem, jaki ja mam teraz status w całej tej nowej układance, na Radę Bezpieczeństwa Narodowego w przyszłą środę, gdzie chcę rozmawiać o kwestiach związanych z Ukrainą, z bezpieczeństwem Polski szeroko rozumianym. Mam nadzieję, że te rady, które do tej pory były robione w trybie następczym, a więc sprawozdawczym, staną się wreszcie radami konsultacyjnymi, czyli takimi, które będą przed podjęciem decyzji, a nie po jej podjęciu. To w przyszłym tygodniu. Natomiast bardzo mi się podobało też wystąpienie pana premiera Tuska, bo był bardzo asertywny i bardzo jasno i wyraźnie zaznaczył, jakie będą priorytety rządu, że nie odpuści praworządności, że nie odpuści tych wszystkich rzeczy, na które umawialiśmy się z naszymi wyborcami. To było dobre wystąpienie, ale muszę powiedzieć, że odkąd się panowie tutaj spotkali w Sejmie, to takie i rozmawiali długo, to takie obrazki naprawdę cieszą. No i stoją w kontrze oczywiście do tego obrzucania łajnem politycznym, choćby pana premiera, wyzywanie go od niemieckich agentów, porównywanie do Hitlera, czy jakieś inne rzeczy, które przecież z ust niektórych polityków Prawa i Sprawiedliwości miały miejsce. Postawa pana prezydenta kontrastuje z ich zachowaniem, kontrastuje w sposób pozytywny i jest dla nas naprawdę dobrym prognostykiem na przyszłość.
Może to jest strategia polityczna prezydenta?
Być może, tylko pytanie, co miałoby być efektem tej strategii. Pan prezydent jest pod koniec swojej kadencji, drugiej kadencji, nie będzie znowu kandydował. Może doszedł do takiego wniosku, jak my doszliśmy, że jeżeli 74% Polaków idzie do wyborów, co się nie zdarzyło nigdy wcześniej, to wysyła bardzo jasny sygnał, że czegoś bardzo konkretnego od klasy politycznej oczekuje. Czegoś innego niż było do tej pory. Pan prezydent, ja nie wiem, oczywiście, wiecie, no w polityce trudno mówić wszystko na pewno, ale myślę, że pan prezydent wysyła dzisiaj do nas sygnał, że ten sygnał od społeczeństwa też do niego dotarł. 74% to jest naprawdę bardzo poważna rzecz. Jak się rozmawiało wcześniej, ile razy ja rozmawiałem z prezydentem Dudą, bardzo często podkreślał swój wynik wyborczy, ile milionów ludzi na niego zagłosowało. To jest chyba coś, co on rozumie i czuje.
Prezydent ukuł taki eufemizm dzisiaj, którym się posługiwał, że zwyciężyliście w procesie politycznym, który trwał od 15 października.
No bo oczywiście musiał też powiedzieć PiS-owi, że PiS matematycznie wygrał te wybory. Tutaj musiał zrobić Panu Bogu świeczkę i diabłu ogarek. Natomiast no, to wszystko ja rozumiem, bo Ale miał też rację. No, wygraliśmy w procesie politycznym, w procesie formowania większości, w procesie przejrzystym, pozbawionym przemocy, w pełni demokratycznym, konstytucyjnym, a przede wszystkim z potężną społeczną legitymacją i to bardzo cieszy.
A czy ta zapowiedź prezydenta, że nie będzie blokował ustaw, które, znaczy, że będzie się temu oczywiście uważnie przyglądał, ale żeby nie zwracać na to uwagi, na te zapowiedzi wcześniejsze koalicji rządzącej obecnie, że prezydent może zawetować ustawy, czy to ośmieli was do tego, żeby składać ustawy z waszego programu?
Ale nas nie trzeba ośmielać, bo my jesteśmy gotowi z tymi pomysłami, będziemy przekuwać je na ustawy i będziemy to robili w pełni asertywnie. Pan prezydent będzie oczywiście zawsze jako zwieńczenie tego procesu legislacyjnego się w tej sprawie wypowiadał. Natomiast moje doświadczenia czy rozmowy z panem prezydentem wskazują, zwłaszcza w ostatnim czasie, że będzie on miał swoje szańce. Pewnie jednym z tych szańców będzie kwestia KRS, nominacji sędziowskich. Natomiast w pozostałych sprawach dotyczących naszego bieżącego funkcjonowania, życia, edukacji, nie wiem, innych rzeczy, być może nie będzie aż tak dogmatyczny, jak do tej pory się wydawało. To moja oczywiście tylko supozycja. Natomiast to zobaczymy. Mnie dzisiaj te słowa, które padły, cieszą i cieszę się, że te dwie osoby, tak kluczowe dzisiaj dlatego, żeby ten 15 października rzeczywiście dobrze zapracował, czyli prezydent i premier, wydają się być ludźmi, którzy obaj rozumieją powagę sytuacji, powagę chwili i wyrazili powszechnie przed milionami Polaków gotowość do współpracy. To jest bardzo potrzebny nam dzisiaj obrazek.
Czy klub Konfederacji, który tylko potępia zachowanie Grzegorza Brauna, zasługuje na to, żeby mieć miejsce w prezydium Sejmu?
Z tego, co wiem od marszałka Bosaka, te narady Konfederacji będą jeszcze trwały w dniu dzisiejszym. Oni się tam cały czas konsultują, rozmawiają ze sobą. Wiecie Państwo, że...
Nie jest to zawstydzające, już sam fakt, że jeszcze się konsultują w tej sprawie.
Znaczy ja... Tak uważam. Tak uważam i też mam w tej sprawie wyrobione bardzo jasne zdanie. Ja jako ja nie konsultowałem tego jeszcze z moją siłą polityczną, z Polską 2050. Natomiast jeżeli Konfederacja uzna, że pan Braun nadal będzie miał miejsce w jej szeregach, to nie powinno być miejsca dla przedstawiciela Konfederacji z panem Braunem na pokładzie w prezydium Sejmu. Ten wniosek w tej sprawie będzie głosowany na tym posiedzeniu, no pewnie w środę, może w czwartek, zobaczymy, jak nam się ten harmonogram precyzyjnie ułoży. My będziemy się w tej chwili w tej sprawie konsultować i czekamy też na ich decyzję, bo ich decyzja powinna być absolutnie jasna, klarowna. Wszyscy chyba zgadzamy się co do tego, że ten absolutnie agresywny, głupi, bestialski akt, który wczoraj miał tutaj miejsce i który też w jasny sposób wpisuje się w oczekiwania wrogów Polski. Bo po tym, co stało się Oczywiście i rozniosło się po świecie, możemy powiedzieć, albo możemy idąc po nitce do kłębka zapytać, komu zależało, żeby w tak ważnym dla Polski dniu wydarzyło się coś takiego w polskim Sejmie i to taki obraz polskiego Sejmu, polskiego parlamentu, Polski, a nie obraz demokracji nowego rządu, który wyłoniło 74% Polaków, poniósł się w świat. To jest w oczywisty sposób rosyjska agenda.
A to nie będzie odpowiedzialność zbiorowa, panie marszałku?
Nie zastanawia pana wątpliwy refleks Straży Marszałkowskiej w tej sytuacji?
Nie. Wie pani, rozmawialiśmy wczoraj ze Strażą Marszałkowską. W tej chwili, za chwilę minister Cichocki będzie miał po raz kolejny z nimi spotkanie. Ta sekwencja trwała 7-8 sekund. I dzisiaj strażnicy nam mówili, ale myśmy byli też szkoleni do chronienia posłów, a nie do rzucania ich na ziemię, w obezwładniania i stosowania wobec nich przemocy fizycznej. My oczywiście porozmawiamy jeszcze raz ze Strażą Marszałkowską, co będzie można udoskonalić, udoskonalimy, ale zwróćcie Państwo uwagę, ci, którzy mówią, że to się stało z tego powodu, że zlikwidowaliśmy barierki pod Sejmem albo że dziennikarze mogą się po nim swobodnie przemieszczać, są po prostu hipokrytami. Tego bestialskiego aktu dokonał poseł Rzeczpospolitej, jeden z nas. Nasz kolega z ław poselskich. Człowiek, który cieszy się immunitetem, który cieszy się nietykalnością. W takich sytuacjach to nie był gość Sejmu, to nie był dziennikarz, to nie był ktoś, kto wszedł nagle w nie wiadomo skąd. To był poseł Rzeczpospolitej, który coś takiego zrobił, że wziął stąd gaśnicę, poszedł i zaczął robić tego typu rzeczy. To się działo naprawdę w sekundach. Przeanalizujemy, czy strażnik mógł zareagować bardziej gwałtownie i zdecydowanie. Być może trzeba będzie zmienić zalecenia w tym względzie, bo może musimy wyciągnąć taką nauczkę, że to poseł może być niebezpieczeństwem w Sejmie. Może do tej pory nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, ale może teraz musimy niestety zmienić procedury, bo po raz pierwszy okazało się, powtórzę to, nie mogę w to uwierzyć, ale po raz pierwszy okazało się, że poseł Rzeczpospolitej może być największym zagrożeniem w Sejmie Rzeczpospolitej, fizycznym dla innych obywateli, nie tylko dla swojej ojczyzny. To porażające.
W kontekście marszałka Hołowni, przepraszam bardzo, w kontekście marszałka Bosaka, chciałem zwrócić pana uwagę. W kontekście marszałka Bosaka, panie marszałku, czy to nie byłoby zastosowanie odpowiedzialności zbiorowej? Wczoraj Włodzimierz Czarzasty na konferencji, którą państwo mieliście na dole, mówił, to byłaby odpowiedzialność zbiorowa. To, że jeden zwariował, nie należy traktować innych jako idiotów.
Ale oczywiście, no mówił tu chyba o polskim Sejmie, bo myśmy wczoraj w większości, oczywiście niektórzy nie zaniedbali żadnej okazji, żeby zrobić sobie na tym swoją brudną politykę, natomiast w większości no wszyscy byliśmy oburzeni, od prawej do lewej. Klub Konfederacji był skonsternowany, a my wszyscy byliśmy oburzeni, albo większość z nas. Natomiast wie pan, my jesteśmy tutaj dlatego, że jesteśmy przedstawicielami pewnych środowisk politycznych, które mają określone kody wartości, zachowań, wspieramy się nawzajem. Sejm jest miejscem gry zespołowej. Grę indywidualną toczy się w Pałacu Prezydenckim, w jeszcze może paru innych miejscach. Sejm to miejsce, w którym grają zespoły. Jeżeli jakiś zespół ma w swoim składzie zawodnika, który bije innych, który innych obraża, opluwa, szarga czyjeś świętości, to taki zespół, a nie tylko ten piłkarz, zostaje wykluczony z rozgrywek. I zgodnie z tym Z tą zasadą powinniśmy postąpić również w tej chwili. Ja czekam, bo czekam na bardzo jasne stanowisko w tej sprawie i marszałka Bosaka, i Konfederacji. Nie będziemy teraz mieli Sejmu, czekamy do wtorku, do środy, mają chwilę, natomiast uważam, że właściwym gestem byłoby to, żebyśmy wszyscy pojawili się tutaj, całe, które będzie w Warszawie. Oczywiście prezydium Sejmu, prawdopodobnie jutro będzie to zapalenie świecy chanukowej, tu o 16:00. Za chwilę jeszcze potwierdzę to z ministrem Cichockim, bo trwają rozmowy z gminą żydowską. Zapowiedziała się już, zaprosiłem ją, będzie Małgorzata Kidawa-Błońska. Będą ci posłowie i posłanki, którzy będą mieli akurat możliwość uczestniczyć w tym. Mam nadzieję, że marszałek Bosak wtedy też z nami stanie. To byłoby bardzo, bardzo, bardzo potrzebne.
PiS mówi, że to pana wina, że to pan rozzuchwalił polityków, że to pan rozzuchwalił posłów, bo sam pan robi show i w związku z tym politycy biorą z pana przykład innych partii.
Ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie.
To są zarzuty, argumenty Prawa i Sprawiedliwości.
Jeżeli ktoś, kto wychodzi na mównicę i krzyczy, że ktoś jest niemieckim agentem, jeżeli ktoś, kto w porannych programach mówi, że jeżeli ktoś wygrał wybory, to Hitler też wygrał wybory, a teraz będzie robił w Polsce Kulturkampf, będzie mnie pouczał co do tego, jak powinny wyglądać standardy prowadzenia debaty w tej Izbie, to ja mam z tym jednak jakiś istotny poznawczy kłopot. Muszę powiedzieć bardzo wyraźnie i dobitnie, jeszcze raz, Sejm pozostanie miejscem otwartym. Sejm pozostanie miejscem przyjaznym dla ludzi dobrej woli. Sejm, będę się z tego bardzo cieszył, mam nadzieję, będzie miejscem oglądanym dalej przez miliony Polaków. Nie możemy się dać zaszantażować Braunowi, bo jemu dokładnie o to chodzi, żebyśmy z jego powodu, z powodu jego szantażu zaczęli się bać, reagować agresją, znowu się zamykać na innych, a tego mamy już dość. Teraz potrzebujemy w inny sposób. Pan Braun dał nam szansę na zrobienie jednej rzeczy swoim idiotyzmem, który zrobił. Dał nam szansę, żeby zło dobrem zwyciężyć i właśnie to zamierzamy zrobić. A jeżeli ktoś nie chce w tym zwycięstwie uczestniczyć, tylko dalej pogrążać się w swoich komentarzach, no to już jest jego problem. Ja mam nadzieję, że nie tylko ja, ale też i większość Sejmu pójdzie teraz inną drogą. Dziękuję Państwu bardzo.